Ze mną Maciej Kubik, mimo że mecz przegrany, ale Maciek widzę w dobrym nastroju.
Witam.
Maciek, ale powiem tak, że wasza gra dzisiaj wyglądała dużo lepiej niż w tym pierwszym spotkaniu, dużo lepiej.
Tak zawsze. Tak, dzisiaj zagraliśmy dwoma rąbami nawzajem przenikającymi się, wspierającymi, bo widzieliśmy luki taktyczne w ustawieniu drużyny z dużo lepszym rywalem, jakim jest niestety no, Kirchhoff, trzeba im przyznać, tak?
Tak. Ta taktyka, o której właśnie wspomniałeś, to wymysł waszego kapitana Marcina Treli, czy...
Tak, to była nasiadówa, słuchaj, cała firma nad tym myślała, nawet łączyli się, był tyle ranek z Warszawą, nie? Poprawić błędy, zasięgnęliśmy tam języka u fachowców. No i widać daje efekty, więc jutro się od nowa łączymy, na piątek będziemy lepsi, nie?
Rozumiem, na poniedziałek przyszły.
Nie, piątek gramy.
Przepraszam, tak jest, racja. Dobra, dzięki wielkie i do zobaczenia w piątek.
Skąd się zna, naprawdę.
Dzięki. <laughs>